Sesję.
Skoro tak, przygotuję pańską wieczorową garderobę.
Ta maszyna pomoże mi się zrelaksować?
Naturalnie. Moja aparatura psychopatyczna działa bezbłędnie. Obniża siły obronne organizmu.
Siły obronne w jakim sensie?
Każdy z nas ma sprawy wstydliwe, które stara się ukryć przed innymi. Chowanie tajemnic powoduje stres. Nie jest tak?
Każdy musi mieć tajemnicę.
I właśnie dlatego, że pan tak myśli, stres rządzi pańskim życiem. Dobrze, może więc zaczniemy od dzieciństwa.
Ja niewiele mogę o tym powiedzieć.
Czy kryje ono jakąś tragedię, której wolałby pan nie pamiętać? Może utratę rodziców? Czy ktoś ich panu nagle brutalnie odebrał?
O tym akurat wszyscy wiedzą.
Ale nikt nie wie, że czuje się pan winny ich śmierci, prawda?
Byłem tylko dzieckiem. Nic nie mogłem zrobić.
Ale pan chciał coś zrobić. Pan czuł wściekłość. Pan pragnął. No, czego pan pragnął? Ponad wszystko. Rozpaczliwie. Proszę powiedzieć, co to było. Co to było?
Ja chciałem
Tak?
zemsty. Dość. Pańskie metody relaksacyjne na mnie nie działają, panie doktorze.
Pierwsza sesja dla każdego jest trudna. Spotykamy się jutro, tak?
E, muszę się zastanowić. Do widzenia.
Tak, zastanów się, Batmanie.
Oj, dzwonisz pod niewłaściwy numer. Zostaw wiadomość po usłyszeniu wrzasku. Nie, proszę, nie rób tego!
Czy dodzwoniłem się do pana Jokera? Nie było łatwo znaleźć pański numer. Mówi doktor Hugo Strange. Zapraszam na aukcję, której przedmiotem jest coś, co pana szczególnie zainteresuje.